Witam was, kochani, w kolejnym odcinku z Battlefielda. Operacja Zamieć, czyli ostateczna rozgrywka. Tak jest, wczoraj wyszedł ten dodatek do Battlefielda cztery. Wczoraj go ściągnąłem, ale nie miałem czasu niestety nagrywać, także ta mapa jest, z tego co wiem, mega fajna. Wiecie co, zagramy sobie z zwiadowcą. Musiałem sobie ustawiać to w pracy dzisiaj w sumie. Musiałem sobie w pracy ustawić. Mogę tu wejść? Nie mogę. Mam nadzieję, że no te ustawienia wszystkie. Także zobaczymy. Dobra. Pojedźmy. Jestem chyba bezdrużynowy. A to się zaraz zmieni. Pojedźmy sobie na jakiś ten.
Atakujcie эту цель!
Atakujcie ten cel. O, pan się chyba niestety przez bramkę nie wbił. No właśnie, ta zima. Eee. Wow, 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 wow.
Do wszystkich, cel Delta został przejęty.
Zobaczymy. No i tu są te hover tanki, nie? Także zobaczymy. Na B. Na B pojedźmy. Zobaczymy, co, co tu się wydarzy.
Wrogi śmigłowiec na północ od waszej pozycji.
Tu jest chyba hover tank. Zaraz go, kurde, przejmiemy. Nie.
Do wszystkich, cel Echo został zneutralizowany. Przejęliśmy kontrolę nad celem Bravo.
Kurde. Raczej mnie widzieli. Dobra. Chciałem, chciałem ich zabić. E, wiem, że tutaj tak wyszło to. Ale trudno. E... Dobra, ale mam jednego, kurczę, zabitego. Pierwsze miejsce. Dobra, gdzieś warto by do drużyny wejść. Najlepiej największej. E, dobra. Skuter śnieżny. A pojedźmy sobie. To są chyba... Chwila. Nie, to normal jest. Stój, skuterze! Nie.
Cel Charlie pod kontrolą.
A nie, prze-, przenieśli mnie, kurde, do drugiej drużyny, ale smutek. Trochę, no dobra. A tu coś bliżej jest chyba. Zobaczmy.
Cel Alfa zneutralizowany!
O, trochę bugi. No i ten, i dodali te... Kurde. Dodali to, że nie można się leczyć podczas bycia przygwożdżonym.
Zauważyłem pojazd przeciwnika, jest na północ od was. Do wszystkich, cel Alfa został przejęty.
Dobra, schowajmy się tu. I zobaczymy zaraz. B T R-a, B T R-a, B T R-a, B T R-a. Lepiej zawsze w B T R-ze siedzieć, nie?
Zneutralizowaliśmy cel Delta.
No, F dwa. A nie, już ktoś siedzi pod F dwa.
Lekki pojazd opancerzony na zachód od waszych pozycji.
Bo mam pod F dwa... Tam się wydawało, że ktoś jest. Mega jasno jest, nie?
Cel Delta jest pod naszą kontrolą.
Ale mam jasność na maksa. No dobra, zobaczymy, co tu się wydarzy. Pojedźmy za tamtym. A nie, pojedźmy tu.
Uwaga, cel Echo został utracony.
Ostrożnie. Pan wybuchnie niestety. Chyba.
Macie tam pojazd wroga na południe od was.
Albo go zabili. Dobra. Tu przejmujemy. Aha, no i są te działa takie.
Przejęliśmy kontrolę nad celem Charlie.
Dobra, pojedźmy na E.
Uwaga, cel Foxtrot został utracony.
I zobaczymy. Czy tu ktoś jest? Jestem sam. Ale bliżej tej flagi chyba nie będę już. Wow!
Widzę helikopter przeciwnika, jest na wschód od was.
Co to? Pamiętajcie, że ja jestem kurde tylko... Dobra, rakiety z Unii niestety nie przydały się.
Macie atakować ten cel. Cel Echo został zneutralizowany.
Dobra, co jest grane? Bo się zwyczajnie tutaj
Przeciwnik ma tam śmigłowiec na wschód od was, musicie uważać.
zagubiłem.
Uwaga, cel Echo jest pod naszą kontrolą.
Kurde. Zaraz gdzieś zginę zapewne. Dobra, pojedźmy tędy.
Straciliśmy kontrolę nad celem Delta.
Bo tędy można jechać. Jak widać, spokojnie, ostrożnie.
Dzięki. Widzę lekki pojazd opancerzony niedaleko od was, na wschód.
Fucking shit. Kurde. No ale... Początki są trudne, kurde. Jest tutaj troszkę za jasno. Ja sobie chyba to zmniejszę tę jasność. No tak to osiemdziesiąt procent myślę. To będzie dobre. Dobra. E, tu są nasi, ale coś tam poprzejmowałem. Kurczę, mam nadzieję, że... Dobra, tu jakiś pan jedzie.
Pojazd przeciwnika na południe od was. Cel Foxtrot jest pod naszą kontrolą.
Fuck! Nie wiem kto i skąd. Tam mam ten. Czujnik ruchu. Dobra.
Cel Foxtrot zneutralizowany.
To ja, to ja, to ja. Spokojnie.
To jest nasz aktualny cel.
Daj mi tu wejść. Wiecie co? Ja już sobie siądę. Bum.
Na północ od was operuje lekki pojazd opancerzony.
Właśnie, to jest ten hover tank, który się <laughs> chyba zbugował. Trochę. Dobra. Wow. Ale przyjmujemy sobie tę flagę.
Cel Echo jest pod naszą kontrolą.
Poznaczajmy ich.
Cel Delta zneutralizowany. Wróg ma transporter opancerzony. Widzę go na wschód od was.
Tu ktoś jest, kurde. Bum. Kurde, jedzie ten. B M P. Dobra. Spokojnie. Spokojnie, spokojnie, spokojnie.
Dobra.
Zneutralizowaliśmy cel Foxtrot.
Masz tam granata. Nie, dobra, nie miałem szans, kurde. Z jednej strony albo z drugiej, no ale... No ale kurde, całkiem nieźle. Ten Windows pięćset całkiem niezły. No coś tam walczę. Eee, tutaj mamy jakiegoś helikopteracza.
Straciliśmy cel Delta.
Eee, kurde, zadyma śnieżna, tak jak w tym, nie? Jak w... E, normalnie... A nie Custom Border, tylko...
Zaczekaj, podrzuć mnie.
Tylko gdzie?
Transporter opancerzony wroga na północ od was.
Dobra, ja sobie tu wysiądę. Spróbuję tu przejść.
Atakować cel, już!
Co ja zrobiłem? O, to miałem rzucić. Dobra, tu ktoś jest.
Cel Charlie został utracony. Wrogi helikopter na zachód od waszych pozycji.
Kurde, nie widzę nikogo.
Uwaga, cel Alfa jest pod naszą kontrolą.
Mam to. Tu mam czujnik.
Właśnie zneutralizowaliśmy cel Bravo.
Jeszcze jeden puścimy.
Na zachód od was, wrogi czołg, widzę czołg nieprzyjaciela.
No, krew się leje. Dobra. Są nasi.
Cel Bravo pod kontrolą.
No, tu wiedziałem, że będzie e, Nokto albo termowizja potrzebna. Bo zwyczajnie jest za jasno.
Zauważyłem wrogi pojazd, niedaleko od was, na zachód.
Kurczę! Ale asysta delikatna. Nie, mam ten. Yy... Chciałem sobie odblokować troszkę. Mogłem nie wysiadać w sumie. Ech, dobra, bo kurczę nas przejmują ciągle. Wiecie co, ja sobie zmienię to na unikę. Yy, dobra. Zmienię sobie to na unikę. To przejmują, więc to A.
Przejęliśmy cel Charlie.
Spróbujemy jakoś.
Odzyskać.
Cel Alfa utracony.
Bum. Spokojnie.
Widzę wrogi helikopter na północ od was, bardzo blisko.
Tam jest koleś. Kurde! Dobra, mam nadzieję, że się... że mnie pomści. Bulldog z tłumikiem, dobra. To wszystko wiadomo. <clears throat> Ale powiem szczerze, że ta mapa jest naprawdę fajna. Tu jest to C, które tracimy.
Straciliśmy kontrolę nad celem Charlie.
Bym się jakoś mógł gdzieś ustawić w jakimś sensownym miejscu snajperskim.
Wrogi śmigłowiec na południe od waszych pozycji.
Kurde! czterdzieści osiem procent zdrowia. No, bilateral jest kurde na ten. Na dziesięć kill streak, to nie wiem, co on robi. Dobra. Eee, myślę, że snajper tutaj... Znaczy nie, w sumie snajper tu jest kurde dobry. Dobra. Przejmijmy tę flagę kawałek. Zobaczymy. No ja wiem, że to jest długa rozgrywka będzie, ale...
Pojazd wroga na północ od waszych pozycji.
No chyba, że nie, nie z tej strony przyjdzie, tylko z tamtej. A jednak z tamtej.
Transporter opancerzony wroga na zachód od waszych pozycji.
Ale wydaje mi się... Tam się coś dzieje. Fajne są te mapy, muszę powiedzieć.
Mają tam transporter, transporter na północ od was.
Dobra. To przejęte. Dziękuję ci.
Masz z tyłu. Dobra. Wow. Kompensator.
To cel, który macie atakować! Nieprzyjacielski helikopter na zachód od was.
Też wam się wydaje, że stąd idą. Dobra, mamy wrażewskiego wiertuszkowca. Zabili go? Dobra. To jest strzał w głowę.
Transporter przeciwnika na północ od waszych pozycji.
Ale kto strzela i skąd?
Do wszystkich straciliśmy cel Bravo.
Tam jest wrażewski A L W. Dobra, wiecie co? To brawo straciliśmy.
Uwaga, cel Charlie pod naszą kontrolą. Właśnie straciliśmy cel Delta.
Tam mi się wydawało, że kogoś widziałem.
Na północ od waszych pozycji nieprzyjacielski transporter.
Dobra. Chyba go zabili. Flagę mamy. Kurde, ale mamy, kurczę, bronimy tych, tych dwóch flag, a inny. Dobra. A, z tej, tej. Z tej wyrzutni. A. No właśnie, ale to bez sensu trochę tutaj siedzieć.
Do wszystkich straciliśmy cel Charlie.
Bez sensu siedzieć tutaj z tego względu, że no innych punktów nie mamy, nie? No zobaczmy sobie ten, ten.
Uwaga, na kierunek zachodni macie tam wrogi pojazd.
Dobra. To tak się strzela z tego. No taki kartaczownik. Dobra. Jakiś ten by się przydał.
Вижу, вражеский вертолет!
Koleś jest dobry. jedenaście punktów życia ma. Wow! Właśnie go kurczę zobaczyłem kątem oka. <clears throat> No dobra. Eee, chyba warto by zagrać jakimś tym. Chociaż kurde. O, jest hover tank. Aha, nie obraca się lufą. Tylko tym.
Właśnie zneutralizowaliśmy cel Alfa.
No właśnie. trzydzieści procent. No nic, kurde, zbieram te zgony już osiem, dziewięć praktycznie. Chyba że od razu mam ten zgon naliczany. Tak, od razu mam ten zgon naliczany. Dobra. Eee, to może jakimś technikiem. M P X, to, to, to.
Od was bardzo blisko.
Weźmy sobie B T R-a. I przejmijmy jakąś flagę z bliska. Znaczy, którą mam gdzieś blisko. Na przykład tamtą.
Cel Charlie zneutralizowany.
Na przykład to F. Tak trzeba będzie zrobić chyba. Niestety rakiety z Unii mają e,
Uwaga, cel Foxtrot zneutralizowany.
ograniczony zasięg. Dobra. Tam se weszli.
Pojazd wroga na wschód od waszych pozycji. Обнаружен вражеский Л А В.
Dobra.
Pojazd wroga na wschód od was.
Dobra, bo ten L A W tutaj napierdziela. Mamy tutaj ludzi od tego. Jak się to przeładowuje. Szybciej. Tu jest wrażeckie L A W.
No przeładowywuj! No ale jakoś tam idzie. Powoli, bo powoli. Mm, może temu pomożemy.
С четыре взорвется! Вижу эл а вэ, вражеский!
Dobra. Byśmy mieli go na mapie.
Widzę nieprzyjaciela z karabinem maszynowym na północ od was.
Słyszę, mam dobre słuchawki teraz. A skąd on wiedział, że kurde tu jestem? E, kurde, nie mam tego. No właśnie to B jest fajne. To, to jest kurczę taki mały punkcik na tym wszystkim, ale jest jednak fajny. Oczywiście mam tu podblokowane te wszystkie rzeczy, ale e, nie ustawiłem tego. Wiecie co, jakiś zimowy worm a weźmiemy. Dobra. Nie, źle zrobiłem. Fuck.
Cel Delta został zneutralizowany.
Fucking shit.
Cel Charlie został przejęty.
Dobra. Mnóstwo wiary. No dlaczego, kurczę, go nie trafiłem? This luck, can't believe it. <sighs> Słabo. Submarine. Top. Dobra. Biją nas strasznie.
Вижу вражеского солдата!
Uwaga, straciliśmy cel Foxtrot.
Вижу солдата!
O fucking shit.
Вражеского!
Elegancko. Spadamy.
Вижу эл а вэ! Вражеский!
Lekki pojazd opancerzony na północ od waszej pozycji.
Fuck. Fuck! No wyskoczył, ja pierdzielę. Ktoś tam <laughs> chciał przejmować, to widziałem tak w sumie kątem oka tylko. No nic. No nic. Nie, dostajemy w dupę strasznie. Ile jest? Nie, w dupę nie jest straszne, nie. Ale powoli będę kończył, kochani. E, gdyż e, nie chcę, żeby ten odcinek też trwał za długo. Dobra, moja ekipa jest tutaj.
Wróg został właśnie zneutralizowany. Przejęliśmy kontrolę nad celem Foxtrot.
Ktoś był.
Uwaga, kierunek południowy, macie tam wrogi helikopter.
Обнаружена вражеская вертушка!
Dobra, i wiertuszka. No właśnie staram się schować przed tym helikopterem.
Cel Bravo został utracony.
Wiecie co? Ja sobie pójdę powoli na E. Z M P X-em idę sobie. Ale sam to sobie nie poradzę raczej tutaj. Nie, kolesie są dobrzy. Naprzeciwko. Ale to nie szkodzi.
Atakować wskazany cel.
Niech przejedzie tamten. A, nie miałem szans. Tak, zobaczył z tyłu nas tam, kurczę, tam był jeden snajper i w ogóle. No dobra, e, kochani, także to była taka akcja. Ja sobie jeszcze to pogram, e, a póki co z wami się żegnam. Także takie to są pierwsze wrażenia e, z nowego dodatku i te mapy są naprawdę fajne, chociaż, e, znaczy ta mapa jest naprawdę fajna. E, w tamte, w inne nie grałem, chociaż ten hangar taki jakiś jest e, też podobno bardzo fajny. To jest taki inny, troszkę wielopoziomowy e, ta operacja blokada, także tam też będę chciał zagrać. Tam będą fajne rzeczy, close, close quarters. E, no i zobaczymy, także dzięki kochani za uwagę. Mam nadzieję, że wam się to podobało. No i powracamy właśnie, jak mówiłem, do Battlefielda. Ostatnio nie nagrywałem, bo było dużo premier, a tutaj wyszedł ten dodatek, także do Battlefielda sobie powrócimy. Także dzięki, kochani, trzymajcie się, do zobaczenia, pa pa.